Dla Real News Łukasz Manikowski, razem ze mną Mateusz Tarzan Leśniak.
No, znamy się chyba nie od dzisiaj. <laughs>
Mati, co ty zrobiłeś? Naprawdę czapki z głów.
Yy, o. Wiesz co, no zwieńczenie miesięcznej pracy, sam chyba wiesz, nie? Bo jak nie wiecie, tutaj kolega ze mną trenował.
Tak jest. Mati, powiedz, jak oceniasz w ogóle ten okres przygotowawczy, bo wróciłeś do Grudziądza, do swojego rodzinnego miasta.
No.
Co, jak w ogóle skąd ta decyzja, żeby tam wrócić?
Wiesz co, to była jedna z najlepszych decyzji, e, którą podjąłem, bo wiedziałem, że jakby Lampek, Damian Lampkowski wyciągnie ze mnie to, co jest potrzebne do wygrania i po drugie wyjdę ze strefy komfortu i zamknę się z chłopakami, którzy nie biją się dla pieniędzy, biją się dla siebie i dla swojej pasji. I chcę, chciałem poczuć to, wiesz, po co tu w tym wszystkim chodzi w tym sporcie.
Powiedz, powiedz mi proszę, co, co miałeś w głowie w tej walce, bo tu poszliście chyba całkowicie na żywioł.
Wiesz co, to było tak, ja stanąłem i kurwa sobie chodziłem, tak jak trener mówił, na dystansie, nie? Ale ja już widziałem, że on już się czai w moją stronę. I ja zrobiłem tak, lewy prosty i zrobiłem krok do tyłu i chciałem na dystansie odbieg, ale się zatrzymałem. I on mnie machnął. Jak mnie trafił, ja mówię, no ni chuja, nie? Ja mówię,
To jakby tu był guzik włączający Tarzana.
tak, i ju, pum, od razu, kurwa, uruchomiłem wiatraki, nie?
A naprawdę piękna walka, kurczę, spodziewałeś się, że tak może się potoczyć?
Nie, w ogóle dla mnie to jest, kurwa, inaczej. Zwizualizowałem sobie to, że go znokautuję, ale nie wierzyłem w to, ale wiem, że, kurwa, jakby czas przygotowań i tego wszystkiego, warto ciężko pracować, naprawdę. I to, kurwa, wraca, nie? Dobro wraca.
Był, był to dobry dla ciebie okres, bo wróciłeś jednak do rodzinnego miasta, ale czy był też taki ciężki, bo jednak to była rozłąka z małżonką i w ogóle?
Najlepszy. Był, wiesz co, był ciężki, bo roz, rozstanie z żoną świeżo co po ślubie, e, ale jakby był mi potrzebny ten czas dla siebie, dla samego siebie, nie? Fajnie, Grudziądz mnie zajebiście przyjął, wszyscy za mną krzyczeli, wiesz, yy, przychodzili pod salę i cieszę się, że też dla nich to zrobiłem wszystkich, że wiesz, nie zawiodłem nikogo, nie?
Ale też jak trenowaliśmy właśnie, dużo takiej energii też wniosłeś do klubu, można powiedzieć, tak jest, tak jest.
Tak, takiej świeżości, nie? Trochę, no. Ja się cieszę, jestem zadowolony, nie? Naprawdę.
Co teraz dla Tarzana?
Yy, wiesz co?
Poszły dwa wyzwania, z tego co słyszałem.
Mocne, kurwa, trochę mnie, trochę mnie poniosło, co? <laughs> Wiesz co? Wydaje mi się, że jak dostanę okres przygotowawczy, to, to jest M M A. Tutaj wszystko może się zdarzyć.
Tak, myślę, że akurat zawodnicy, których wymieniłeś, mają jakieś walki, więc myślę, że będziesz miał jeszcze sporo czasu. Bo tak naprawdę, jeżeli miałbym jednym słowem opisać twoje przygotowania w Grudziądzu, to bym opisał słowem progres. Bo naprawdę widziałem ciebie, jak przyszedłeś na pierwszy trening, a te, jak wychodziłeś teraz do walki, to naprawdę dwóch innych Tarzanów widziałem.
Pierwszy trening, pamiętasz? Tak, już był, wiesz, narożnik zrobił taką pracę na mój, yy, na, tak mnie nakręcili, że ja czułem tą, wiesz, wczoraj już na, ja, ja już czułem to wczoraj na ważeniu, że ja już, ja już wygrałem, ja już to czułem, nie? Ja już to wiedziałem. Ja wiedziałem dzisiaj, że ja się obudziłem, nie robiłem żadnego szaury, nie siedziałem w hotelu, nie zamykałem się. Kurwa, po prostu byłem gotowy, wyszedłem, zrobiłem robotę. Stresowałem się jak chuj, nie powiem, że nie. nie.
Czyli był stres, jak wchodziłeś do klatki różne.
Był stres, był, bo wiesz, jednak, kurwa, no siedzi tu z dwanaście tysięcy osób, nie?
Patrzy na ciebie, kurwa, i wszystko. Ja byłem underdogiem tego, nie? On wielki zabójca, kurwa, wszystko, nie? A to jednak nie.
Czyli tak naprawdę dałeś wszystkim zarobić swoją dyspozycją dzisiejszą.
Tak, dałem wszystkim zarobić. Pozdrawiam.
I co teraz? Co, co planujesz?
Co teraz? Yy, nie wiem, chcę odpocząć jeden dzień.
Odpoczynek.
Nie, przy, idę z moimi przyjaciółmi, bo wszyscy, nie wiem, z pięćdziesiąt osób czy sześćdziesiąt przyszło. Muszę ich wszystkich dzisiaj zadowolić i zabrać na kolację chociaż, nie?
Ale rozumiem, że nie spoczywasz na laurach i wracasz.
Nie, lecimy dalej. Będę częściej w Grudziądzu.
No, mam nadzieję.
No.
I czyli planujesz następne przygotowanie do kolejnych walk w Grudziądzu oczywiście.
Jak najbardziej, jak najbardziej. Moje miejsce jest tam, przygotowań i całą ekipę bardzo serdecznie pozdrawiam. Chłopaki, dałem radę, kurwa.
Super, dziękuję ci bardzo za wywiad i jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję ci. Tak jest, dziękuję ci bardzo. Ja idę tam, bo jestem z nim.
Jeszcze fotkę.